Wszyscy powtarzają, że play-offy to zupełnie inne granie niż runda zasadnicza. Wy to dzisiaj pokazaliście. Po tych wszystkich przegranych meczach, w tych najważniejszych udało wam się odnieść zwycięstwo.
Tak, tak, tak. Myślę, że play-offy to nie to samo. E, dzisiaj moim zdaniem pokazaliśmy charakteru, bo mieliśmy, nasz cel był dobrze bronić. E, okazało się, że jednak dziewięćdziesiąt cztery punkty strzelili, także e, nie było to najlepsza obrona z naszej strony, ale jednak wygraliśmy, dlatego mówię, że dzisiaj pokazaliśmy charakteru i e, dobrze, że wygraliśmy. No, liczy się najbardziej zwycięstwo.
Prowadziliście już różnicą prawie dwudziestu punktów i na koniec taka, taka nerwówka. Co się stało? Dekoncentracja?
A można powiedzieć, że może dekoncentracja. Można powiedzieć też, że gramy <laughs> przeciwko bardzo dobrej drużynie, także szczegóły się bardzo liczą cały mecz. E, było wiadomo, że oni nie odpuszczą, bo to są play-offy i każdy mecz wygrany się bardzo, bardzo liczy i przegrany też, także no, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, najważniejsze, że wygraliśmy.
Pokazaliście dziś niesamowitą skuteczność w rzutach za trzy, przynajmniej w tych pierwszych trzech kwartach.
Tak, tak, to nas, nam też bardzo pomogło. No, wiemy, że mamy dużo shooterów, du-, dużo, gra, dużo, dużo z nas może za, za trzy e, bardzo dobrze rzucać. E, no i to nam pomogło wejść w ten mecz, zacząć dobrze. No i potem e, oni oczywiście gonili za wynikiem cały mecz i to jest potem ciężej e, na końcu się skoncentrować.
Mówi się powszechnie, że play-offy to zupełnie inne granie niż faza zasadnicza. No dziś to właśnie się okazało. Z Turowem wygraliście pięć spotkań wcześniej, dzisiaj się nie udało.
No dzisiaj się nie udało, trochę za późno się obudziliśmy, walczyliśmy pod koniec, ale, ale Turów jest na tyle doświadczoną drużyną, że, że potrafi utrzymać tą przewagę z pierwszej połowy.
Mhm. Przespaliście tą pierwszą połowę, to chyba tak podręcznikowo niemalże.
No tak, zdecydowanie. Za mało było agresji, za mało było energii i, i to spowodowało, że Turów świetnie trafiał. Zdecydowanie lepiej broniliśmy już w drugiej połowie, było więcej szybkiej gry z naszej strony i, i, i ten wynik zupełnie zaczął w drugą stronę iść, ale, ale na pewno na swoim boisku nie możemy, nie możemy tak łatwo oddawać punktów jak w pierwszej połowie.
Seria jest do trzech wygranych meczy, to dopiero pierwszy mecz. Jak trzeba zagrać w tym meczu, który odbędzie się za dwa dni?
Każdy mecz ma swoją historię, także, także na pewno musimy zmienić nasze podejście, lepiej grać w obronie i, i zobaczymy, co, co uda nam się wykreować w ataku.